Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dziś prezentacja magicznej torby Potato Express, czy Potato Express, jak to woli, dzięki której ziemniaki mają być tak jakby pieczone lub z ogniska. Tak mówi przynajmniej reklama. Torba ta kosztuje na AliExpress dolar osiemnaście i sprawdzimy, czy działa. Co potrzebujemy? Potrzebujemy oczywiście ziemniaki. Według instrukcji jest napisane, że mają być umyte. Ja już mam umyte dwa ziemniaki. I potrzebna nam będzie również mikrofalówka. Bierzemy torbę, wkładamy do środka ziemniaki, zamykamy i wkładamy do mikrofalówki na cztery minuty. Mikrofalówka ustawiona na cztery minuty. Widzimy się po tych czterech minutach z powrotem. Dobra, cztery minuty pomału dobiegają końca. Zostało dziesięć sekund. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wyłączamy zmywarkę. Nie zmywarkę, mikrofalówkę. Pomyliło mi się trochę. Trochę się dymi. Podejrzewam, że torba będzie bardzo gorąca. No, troszkę jest. Czy widać unoszący się dym? Może nie widać. Wyjmiemy jednego ziemniaka. O, ziemniak mięciutki. O kurwa. Trochę gorący. Widzicie, ziemniak jest, zmienił trochę swoją konsystencję. Wygląda tak trochę pomarszczyło go. Może małe zbliżenie. Małe zbliżonko. I zobaczmy, jak ziemniak wygląda w środku. Skórka odchodzi ładnie. No, wygląda jak upieczony. O, gorący i to dość. Pachnie dość ładnie. Myślę, że może można byłoby go jeszcze zostawić w kuchence na troszeczkę dłużej.
Co do smaku, wyszedł bardzo dobry. Prawie jak z ogniska. Wystarczyłoby troszeczkę posolić jeszcze i by był niemalże identyczny. Skórka jest chrupiąca, środek mięciutki. Jak za dolar osiemnaście, torba bardzo przydatna, przynajmniej tak mi się wydaje. Można zrobić w niej naprawdę dobre ziemniaki. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów, subskrybowania, lajkowania oraz komentowania. Do usłyszenia w kolejnym filmie.